Cat Quest jest tytułem autorstwa singapurskiego studia The Gentlebros i pojawił się na Steam 8 sierpnia 2017 roku. Tytuł jest prostą zręcznościówką z elementami rozwoju postaci, choć ogranicza się to jedynie do nabijania expa i levelowania. Kierujemy w niej postacią kota, a naszym zadaniem jest uwolnić siostrę głównego bohatera porwaną przez złego Darkotha. Świat gry jest otwarty i to do nas należy decyzja, czy ukierunkujemy się ku grze w celu doprowadzenia głównego wątku, czy też skierujemy się do eksploracji otaczającego nas świata i będziemy realizować misje poboczne celem uzyskania nieco doświadczenia i zwiększenia poziomu naszej postaci. Grafika i muzyka. Gra rozgrywana jest w środowisku 2,5D. Postacie oraz obiekty są wykonane jako grafika 2D, jednak całość jest skalowana i widoczna w rzucie izometrycznym. Jest to bardzo zbliżone do tego, co widzimy w Don't Starve. Graficznie gra prezentuje się bardzo ciekawie. Widać, iż wszystko jest dopracowane i kolorystyką oraz dbałością o szczegóły robi dobrą robotę. Napotykane postaci, z którymi możemy porozmawiać, są statyczne i nieruchome, choć zadbano o ich pseudoanimację w postaci rozciągania rysunków w pionie i poziomie, co symuluje nieco ruch naszego rozmówcy. Dźwiękowo też mi się spodobało. Efekty walki oraz ciekawa ścieżka muzyczna przygrywająca w tle także wywiera pozytywne wrażenie. Według How Long to Beat sama rozgrywka głównego wątku fabularnego zajmie nam około 6 godzin, zaś z dodatkowymi misjami o 2 godziny dłużej. Całość powinna się zamknąć w 10 godzinach rozgrywki. Fabuła. Gra rozpoczyna się krótką scenką animacji, gdy dwoje kotopodobnych istot płynie łodzią poprzez wzburzoną wodę. Nagle pojawia się trzecia postać. Potężny mag, który porywa z łodzi siostrę głównego bohatera, a samą łódkę z nim obecnym na pokładzie niszczy za pomocą słupa energii. Jak się dowiadujemy, nasz protagonista zostaje naznaczony dziwnym znamieniem i nieprzytomny ląduje na brzegu jakiejś wyspy. Obudziwszy się, zaczyna badać okolice i tu do gry wkraczamy już my. Obok nas zauważamy dziwną, niematerialną istotę, która przedstawia się jako nasza strażniczka. Duszek nazywany Spady. Będzie nam służyć pomocą i doradzać w czasie prowadzonej przez nas wyprawy. Świat, w jakim toczy się cała opowieść, to przypominająca nieco bajkę kraina pełna, a no właśnie, kotów. Kociaki tworzą społeczność przypominającą ludzi średniowiecza. Rycerze, chłopi, coś na wzór zamków oraz uzbrojenie w postaci tarcz i oręża, takiego jak miecze, magiczna laska czy też topór. Rozgrywka.
Celem naszej gry jest uratowanie siostry bohatera porwanej przez złego czarnoksiężnika. W tym celu musimy zrealizować szereg krótkich misji polegających przede wszystkim na walce z coraz to mocniejszymi przeciwnikami. Gracz w każdej chwili może odłożyć na później wątek fabularny i podjąć się realizacji misji pobocznych w celu wzmocnienia swojej postaci czy też zdobycia mocniejszego oręża. W każdej chwili może powrócić do głównej misji, czy też bez żadnych konsekwencji porzucić aktualnie realizowaną misję i rozpocząć inną. Cel jest zawsze wskazany strzałką, więc bez problemu dotrzemy na miejsce przeznaczenia. Misje poboczne, które możemy realizować, znajdują się można powiedzieć, na tablicy ogłoszeń, które to mieszczą się w każdej wiosce. Niestety nie każda wioska oferuje dostępne do podjęcia misje, a pojawiają się one wraz z upływem czasu i po spełnieniu określonych warunków, takich jak na przykład popchnięcie do przodu głównego wątku. W większości przypadków oferowane misje są liniowe, czyli po jej zakończeniu pojawi się kolejna do realizacji, ale tym razem dla wyższego poziomu postaci. Tenże poziom jest jedynie wyznacznikiem trudności i nic nie stoi na przeszkodzie, byśmy się jej podjęli, nie mając jeszcze aż tak doświadczonej postaci, po prostu będzie nieco trudniej. To, czy misja jest dostępna, widać na mapie w postaci znaku zapytania nad tablicą ogłoszeń. Niestety zastosowana metoda ma jedną wadę. Raz, że mapy nie można przesuwać i dwa, że przy wyświetlaniu mapy jest ona nieco nieczytelna, jeśli chodzi właśnie o zauważenie tego znaku dostępności misji. Totalnie nieprzemyślana sytuacja. Przydałby się jakiś wykaz, gdzie aktualnie możemy się podjąć jakiejś misji, a tak w pewnym momencie trzeba po prostu biegać po planszy i szukać po wszystkich wioskach, która to dla nas ma jakieś aktywne zlecenie. Jeśli chodzi o mapę gry, to cała mapa jest wykonana starannie i cieszy oko. Jest niestety niezmienna, więc jeśli zaczniesz przygodę po raz kolejny, przyjdzie ci ją toczyć w znanym już sobie otoczeniu. Identyczne zadania, identyczna linia fabularna i tak dalej. To powoduje, iż gra jest tak naprawdę do przejścia na raz, maks na dwa razy. Mapa to dosyć rozległa kraina, na której znajdziemy kilka porozrzucanych wiosek, oferujących nam szereg misji oraz podziemne lokacje w postaci jaskiń, w których to znajdziemy nieco przeciwników do pokonania oraz nagrody w postaci skrzyń, po otworzeniu których zdobędziemy lepszy ekwipunek. Niestety są one dosyć małe i jedyny problem, jaki napotkamy, polega na pokonaniu napotkanych tam przeciwników. Skrzynie, jakie napotkamy w jaskiniach, dają nam losowo różne elementy wyposażenia w postaci pancerzy czy też hełmu oraz czasami broń. Rzeczy, których mogą nam wypaść, jest kilkanaście każdego rodzaju. Czasami obdarowują nas nimi także realizowane przez nas misje.
Przedmiotów nie można sprzedawać czy też ulepszać, a otwieranie kolejnych skrzyń powoduje, iż jeśli napotkamy ten sam przedmiot, to jego poziom zostanie podbity, a wraz z nim jego parametry. Parametry to zadawane obrażenia, poziom pancerzenia, magii czy też punkty życia. Niektóre przedmioty dodają dla przykładu nieco do zadawanych obrażeń, a ujmują punkty magii, czy też usuwają nieco punktów pancerza. Cały system takiego upgrade'u przedmiotów jak dla mnie jest nieco poroniony i bazuje przede wszystkim na szczęściu, odnośnie tego, co się nam wylosuje. Dodam jeszcze, że skrzyń możemy napotkać dwa typy, zwykłe oraz ulepszone. Te ulepszone dają nam lepsze jakościowo przedmioty. Problem w tym, że te lepsze będziemy mogli otwierać dopiero gdy zdobędziemy klucz z jednej konkretnej misji. Niestety nigdzie nie ma informacji na ten temat, co konkretnie trzeba zrobić, by owy klucz pozyskać. Misja na jego zdobycie nie jest trudna. Ja na przykład ukończyłem grę nie zdobywając klucza do tych lepszych skrzyń. Ten lepszy klucz zdobyłem dopiero przechodząc grę drugi raz, gdy już wiedziałem, czego szukam. W grze napotkamy dosyć małą różnorodność przeciwników stających naprzeciw nam. W większości przypadków biegają sobie oni po planszy w jakimś punkcie i jeśli zanadto się zbliżymy, zaatakują nas. Ich poziom jest stały, więc wraz ze wzrostem levelu naszej postaci przestaną być oni jakimkolwiek wyzwaniem i będzie można ich zdjąć na jedno uderzenie, czy też po prostu obok nich przebiec. W zasadzie można przebiec obok każdego wroga, ponieważ po chwili pogoni wróg odpuszcza pościg. Jak już wspomniałem, przeciwników jest jak na lekarstwo i w większości przypadków będziemy walczyć z tymi samymi wrogami. Każdy z nich posiada pewne umiejętności, jak na przykład atak obszarowy, tak więc po rozpracowaniu metody walki staną się po prostu kolejną przeszkodą. Wróg nim zaatakuje, to wokół niego pojawia się taki czerwony okrąg o określonej średnicy, a w nim będzie rozszerzać się kolejny krąg ciemniejszej barwy. Gdy dojdzie do brzegu tego pierwszego, wróg zada nam obrażenia, jeśli będziemy znajdowali się w jego obrębie. To czyni walkę bardzo prostą. Podbieg, 1, 2, max 3 uderzenia i szybkie wycofanie się z przewrotką. Najtrudniejsi przeciwnicy potrafią zabić nas na jedno, maksimum dwa uderzenia. Jeśli jednak będziemy się pilnować, można ich pokonać sukcesywnie, realizując wspomnianą taktykę. Magia. Nasza postać jest w stanie nauczyć się 8 magicznych zaklęć, z czego do walki możemy spośród nich wybrać sobie 4. Jest tu leczenie oraz spowalnianie wrogów, a reszta jest zaklęciami typowo ofensywnymi. Możemy je ulepszać, windując je na maksymalnie 10 stopień zaawansowania, co powoduje, iż będą one zadawać więcej obrażeń, czy też skutecznie nas leczyć. Za ulepszenia musimy zapłacić nieco grosza, przy czym wyższy poziom, rzecz jasna, będzie nas więcej kosztować. Zaklęcia możemy ulepszać w chatkach magów, porozrzucanych w różnych miejscach na mapie. Pieniądze.
Za ubijanie przeciwników dostaniemy zawsze pewną ilość doświadczenia oraz pieniędzy. Wpadną nam one także za realizację misji zleconych nam w wioskach. Nieco monet napotkamy także porozrzucane na planszy, jednak nie opłaca się ich zbierać, ponieważ są to jakieś groszowe ilości. Pieniądze możemy spożytkować na zakup oraz ulepszanie zaklęć, czy też otwieranie skrzyń u kowala, dających nam nowe przedmioty oraz ulepszenia. Brakuje w tej grze sklepu, by móc sprzedawać nieużywane przez nas przedmioty, czy też kupować i ulepszać dokładnie to, co jest nam potrzebne. Ocena pozytywna, jakieś 6 na 10. Grało mi się ten tytuł dosyć przyjemnie, choć niektóre z pomysłów uważam za niedopracowane. Najbardziej przeszkadzało mi to, że nie można przesuwać mapy. Dodam, że grałem padem. Musimy latać od wioski do wioski, sprawdzać, gdzie możemy podjąć jakieś misji, czy też ja sam zatrzymałem się z samym rozwojem głównej misji, ponieważ nie było jasno wskazane, gdzie konkretnie mam się udać, by moja postać zdołała nauczyć się latać, czy też biegać po wodzie. Dosyć ciekawie rozwiązano opcje dialogów. Masę słów jest przeinaczonych na koci język, więc często będziemy napotykać wszelkie mruknięcia i nawiązania do kocich futer. Denerwujący jest także system ulepszania broni. Znajdujemy skrzynie porozrzucane po jaskiniach, a otwierając je losowo ulepsza nam jedną z posiadanych broni czy też pancerza. Najgorsze jest to, że nie mamy na to żadnego wpływu, a samych przedmiotów jest kilkanaście. Szansa na ulepszenie tego, który nas interesuje, jest znikoma. Sama gra jest dosyć przyjemna i powiedziałbym, że nawet nazbyt łatwa. Da się ją przejść w kilka godzin i to nie trudząc się za bardzo. Dużym plusem jest to, że gdy gracz ginie, nic wielkiego się nie dzieje. Ot po prostu zaczynamy od miejsca ostatniego zapisu, zatrzymując pozyskane doświadczenie, przedmioty oraz pieniądze. Przeprowadzając kolejne walki, nasza postać nabiera doświadczenia, dzięki czemu już wzmocniona będzie mogła ruszyć do walki przeciw mocniejszym wrogom. Zaskakuje także zakończenie gry, gdy okazuje się, że całość prezentowanej nam opowieści ma także drugie dno i byliśmy tak naprawdę czyimś narzędziem. Byliśmy wodzeni za nos, nie mając świadomości na temat prawdziwego stanu rzeczy. Gra nie ma także elementów przemocy, więc nadaje się do najmłodszych. Cukierkowa grafika, proste zasady rozgrywki oraz łatwe levelowanie, by wzmocnić bohatera, którym gramy. Jest grywalna i skończyłem ją 2 dni, przy okazji błądząc nieco po planszy i zaglądając do wszystkich zakamarków. Plusy. Plusy to przede wszystkim ładna oprawa wizualna, dopracowane postaci, ciekawa ścieżka muzyczna, a także prosty system walki, choć może nawet jest to za proste. Mamy tu także brak przemocy, więc gra bez wątpienia nadaje się dla naszych milusińskich. Gra jest grywalna, choć ja bym powiedział, że jest może chyba nieco za krótka. Jakie minusy? Myślę, że minusów jest więcej niż plusów. Przede wszystkim jest to gra na jeden bądź maksimum 2 razy. Mamy tutaj stałe ułożenie przedmiotów, questów i tak dalej. Minusem jest także to, że mapy nie można przewijać. Mamy tu także idiotyczny sposób podbijania statystyk broni, gdzie jest to zupełnie losowe.
Misje niezbędne do wykonania głównego questu nie są także właściwie oznaczone. No i na mapie nie widać, gdzie czekają na nas następne zadania. Minusem jest także to, że lochy nie są oznaczone levelem, trzeba podbiec, sprawdzić osobiście, jaki poziom trudności ma dana jaskinia. Regularna cena gry na Steam to około 47 zł. Najniższa zanotowana około 23 zł. Poza Steam obecnie najniższa cena to 22 zł, natomiast historyczna cena to około 11 zł. Zapraszam Was także do odwiedzenia mojej strony www pod adresem jakżeby inaczej hakimodo.pl. Znajdziecie tam zarówno recenzję tej gry, jak i też recenzję innych gier, które poprzednio opisywałem. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, zapraszam do dołączenia do grona moich widzów. Zostaw lajka, wrzuć komentarz, podziel się swoimi uwagami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnej recenzji.